All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Hej, hej, witajcie, z tej strony Kornel i witam was tak, dokładnie tak jak widzicie. Witam was w Battlefieldzie 4. I musimy się strasznie, strasznie pospieszyć, bo serwer, na którym gram, ma sniper limit, który wynosi 4, czyli 4 snajpery przypada na jedną drużynę. W tym momencie, jeżeli piszemy komendę sniper, slotów jest i tylko jeden slot wolny, tylko jeden slot. Jak się nabija slot, trzeba kogoś zabić za pomocą snajperki. W tym momencie jestem na respawnie i czekam na jakiś pieprzony pojazd, żeby stąd się wydostać. Coś pojawi się. Jak widzicie, doszedłem do istniejącej gry. Z tego względu, że z hardcorem, bo gram na serwerze hardcore. Dobrze, może kilka słów na temat serwera. Gram na serwerze hardcore, mapka to jest oblężenie Szanghaju, podbój, czyli Conquest. Z hardcorem jest taki problem i ogólnie z BF4 jest problem. Jak już pewnie to zauważyliście, na YouTubie BF-a za dużo nie ma. Czym jest to związane? Tym, że tak mało ludzi w niego gra. Sorry, sorry za ciszę, ale sami widzicie. O, losie, dobra. BF4 jest taki problem, że bardzo mało ludzi w niego gra. Jeszcze jednak wszyscy zostali przy starym, dobrym BF trójce. I jest tylko jeden serwer hardcore. Tak naprawdę do wyboru, który jest w miarę zaludniony. I właśnie ten serwer, on ma limit snajperów. I to jest właśnie taki z nim problem, że... Dobra, strzelają do mnie, trzeba się schować do budynku. I czemu gram jeszcze na serwerze hardcore? Bo nie wyobrażam sobie grania na innym serwerze, czyli normal, jako snajper. Bo to jest spowodowane tym względem, że na normalu mamy snajperką na dwa strzały, a na hardkorze mamy tylko na jeden strzał. Się kręcę, bo próbuję skończyć wątek. A bo na normalach zdecydowanie więcej serwerów. Tylko tak jak mówię, dla mnie... Czy ktoś go naprawia? <laughs> Tak, ktoś go naprawiał. Dla mnie, tak jak mówię, granie na normalu, gdzie jest się snajpery i trzeba oddać dwa strzały, to jest masakra. Dobra, sniper limit jest 4 na 4. Tak się skończyła nasza gra snajperem. Zagrałem wtedy sobie szturmowcem. Szturmowcem chyba Scar, dobry Scar, mam go chyba zmodyfikowanego w miarę. Czy coś on tutaj ma? Tak, coś tutaj ma. Jest w miarę zmodyfikowany, więc możemy sobie nie pyknąć. Polećmy na D i polecimy na to B. No to tyle, się skończyła moja gra snajperem. Tak czy inaczej, i tak nawet grając szturmowcem wolę zdecydowanie serwery hardcore. Dobra, jest gościu, jest snajper, bo widać laser. Znaczy snajper to może niekoniecznie, ale był laser.
Czy wyjdzie, czy wyjdzie? Tego się nie da zbić. Trzeba tam na niego zaraszować. Mamy laser. Dobra, przyjmujemy to coś. Albo nie, to odzyskiwaliśmy, bo nie dostaliśmy żadnych punktów. To znaczy, że tylko odzyskaliśmy punkt, który był w trakcie tracenia przez nas. O losie, o losie, gramy szturmowcem. Możemy sobie postawić apteczkę. Takie plusy z tym graniem tą klasą. Stary, gonisz mnie? Lecisz za killem? Oberwałem parę razy, powinieneś. Ale nie, chyba mi zostawi w spokoju. O, gdzie tu te drzwi były? Dobra, zgubiłem się. Tu ktoś też nasze wsparcie kampi. To jego? Storm, jak on się nazywa? Tak, to jego. <laughs> On tutaj chyba próbuje ze spawarką coś działać. Naprawdę chce spawarką ludzi pozabijać? Patrz, nawet mnie atakuje, a to jest hardcore i może mi obrażenia zadawać. Sukinsyn. Teraz mu to rozwalę. No, niech nam pomoże, nawet tą spawarką. O, cię losie! Dobra, zabiliśmy. Ale mu się przykampiło. Ale mu się przykampiło. Rush. Bez rusha nie ma kolasza. Czy jakoś tak. Skąd on oberwał? Skąd on oberwał? Stary, co by się pomogło, chyba heada dostałeś. Skąd ja oberwałem? Nawet nie wyskoczył kierunek, z którego oberwałem. No nieźle, dobra. Szturm na pozycję takie jak dach na serwerze 64. Bo tak, to jest serwer 64. To nie jest dobry pomysł. To nie jest stanowczo dobry pomysł. No i tracimy punkty. Tak jak powiedziałem prędzej, dołączyliśmy do serwera, który już był w trakcie gry i ticketów jest dosyć... Przewaga ticketów przeciwnika nad nami jest dosyć spora, ale nadal tych ticketów jest tyle, że śmiało możemy wygrać. Co przy jednym posiadanym punkcie może być dosyć problematyczne, ale nadal wykonalne. Boże, ale czkawka mnie zapała. Znaczy nie czkawka, tylko gazy. Sniper limit nadal 4 na 4. Ja na niego kampię sobie, bo w każdej chwili mam zamiar na niego się zmienić. Tym medykiem więcej grałem na... Medyk to jest moja ulubiona postać na BF-ie trójce, który pewnie też będę nagrywał, bo jednak stary dobry BF trójka też jest dobry. Jako to, że już gram trochę tego BF... No dobra, może mogę propos pierwszego odcinka powiedzieć trochę swojej historii z BF czwórką. Tak więc moja historia z BF czwórką wygląda tak, że po pierwsze mam wersję premium tej gry. Kupiłem chyba za 150 albo 250 zł, nie pamiętam, było to w dniu premiery, nawet chyba... Tak, to był chyba dokładnie dzień premiery. Kupowałem przedpremierowo, kupiłem, nawet nie pamiętam, czy była taka wersja dostępna. Po prostu dowiedziałem się, że tego dnia jest premiera BF4, no to uzbierałem kaskę i sobie go kupiłem. O! <laughs> Ten tą latarką tam świeci! Życie mi przyszło.
A! Zabiłem go, zabiłem! A to ten sam typek, co wtedy nas załatwił. Tak, my zabiliśmy go 0, no 0, bo dopiero to odświeżyło się. Tak czy inaczej, to ten typek, który nas drugi raz już załatwił. Ale nam też się udało, nam też się udało. Tak więc jestem posiadaczem wersji gry premium. Wersji premium tej gry. No i co, jestem zadowolony? No co mogę powiedzieć, nie skorzystałem z opcji premium. Dodatków jakoś nie czyściłem zaraz kilka dni po ich wyjściu. Tak naprawdę muszę sobie powiedzieć, że... O, jeszcze tam tym laserkiem świeci. O, nieudany granat, nieudany. Tak naprawdę muszę powiedzieć, że 2 dni... Ten jak zaskoczył po tych schodach. 2 dni po kupnie przeze mnie BF-a 4 przestałem po prostu w niego grać. No bo stwierdziłem, że nikt w niego nie gra. To było dla mnie zaskakujące, że naprawdę nikt w niego nie grał, nawet przy premierze. I dodatkowo nie czułem tego no nie, przyzwyczajenia to jest słowo, nie czuć przyzwyczajenia. Nie czułem tego, po prostu nie czułem tego uczucia, że... Tego uczucia, które czułem w BF-ie trójce. W BF-ie trójce miałem ten... czułość ruchu, te ruchy, wszystko ograne, czego nie mogę powiedzieć o BF-ie czwórce. To jest laser? Nie, to jest kurde pika tam jakaś pikawa. Dobra, przyjmujemy. Czyli musi być więcej niż przeciwnika. Tak jest. Tam jeszcze jeden był gościu, albo bieg po schodach. Robimy rush. Agresywny rush. Jesteśmy pieprzonym szturmowcem. Tam już ktoś pada. Nie zabiłem? Zabiłem, ale jak on mnie zdążył zabić? Właśnie jak zauważyliście, w BF-ie czwórce jest tak, że dosyć często można zabić się wzajemnie. To jest trochę, trochę dziwne. Nie wiem, czy to jest spowodowane pingiem, czy jakimś spowolnionym lotem pocisków. Tak czy inaczej jest dosyć często panują sytuacje, w których... O mój Boże! Już oberwałem. I nie ma drzwi! A na szturmowcu nie mam C4. Jestem pieprzoną mrówką. Trzeba to zrobić po profesjonalnemu. Czyli jak on wyjedzie, to my biegniemy w drugą stronę. Czyli w tą stronę, gdzie się obecnie znajduję. O! O! Dobra. Taki plan też mi pasuje. O, strzelałem, strzelałem. Jestem na strasznie odkrytej pozycji. Na strasznie spalonej pozycji! No, nie sprawdziłem terenu, nie sprawdziłem terenu, wlazłem tak po prostu na żywca. No, tak jak mówię, 2 dni po kupieniu BF-a przestałem niego grać. I nawet moje powiem radzę widać, że mam dopiero... Kurde, co za czcionka? Bo na YouTubie to w ogóle tego nie będziecie widzieć. Ja nie widzę tego. 15? Albo 16. Boże, jak to... Grafika Full HD. Na maksymalnych detalach. A i tak takie gwiazdki występują. Dobra, to jest spalona pozycja. To był zły resp na sojuszniku. Bardzo zły resp. Jakie staty? 6-6, no bo popadaliśmy teraz 2 razy jak downy. Znaczy, ja popadałem jak down. Wypadliście razem ze mną.
Ktoś helikopterem lata. Boże, znowu cały czas 4 punkty stracone. Taką grą tego nie dokonamy. Oj, zaraz etykiety się kończą. Czy będę nagrywał następną grę? Może tak to jakoś połączę. Ale to, jeżeli tego nie połączę, to wolę jeszcze w tym odcinku, w tej grze, w tej turze skończyć wątek. Czyli niedawno sobie wróciłem do BF-a 4. Bo jednak odkryłem dobre strony tej gry. Po pierwsze to destrukcja terenu. Po drugie... Nie jak to nazwać. Czy ilość broni. Nie wiem, ile tej broni tak naprawdę było w BF-ie trójce. Na pewno ilość pojazdów. To w BF-ie czwórce jest naprawdę, naprawdę wybitne. Znaczy, może jak ktoś ma BF trójkę premium. Ja akurat mam BF trójkę. To jest nasz, to jest nasz. Te znaczniki, tak, to w BF czwórce wszyscy na to narzekają. Na te znaczniki, one są strasznie tak niewyraźnie pokazane. W BF trójce były znacznie lepiej zrobione. Gdzie my się udajemy? Wydaje mi się, że polecimy za mosik na punkt D. Tylko czy to będzie zablokowane? Nie, jest na szczęście zablokowane. No bo w BF czwórce właśnie są takie rzeczy jak tutaj taka blokada. I tutaj na ulicy takie słupki by się wysunęły. Takie właśnie różne ciekawostki są ciekawostki. Takie urozmaicenia. O, asysta kierowcy, proszę. Nawet jeżdżąc można łapać kile. I punkty. Oj, kolego. Dobra, nie było tego. Ale asysta kierowcy. Oj, jaka czułość masakryczna. Tym czołgiem za często nie jeżdżę. Dobra, zabity. Oj, walą se. Z RPG. Jaka czułość! Nie polecam jednocześnie skręcać i ruszać myszką, bo to tego nie da się C4? Jakiś cichy, cichy zabójca tutaj się do mnie dobrał. Tak czy inaczej, no, za czołgiem za dużo nie jeździłem i teraz podczas skrętu w prawo, jednoczesnym ruchu myszki w prawo. Oj, nie polecam wrażeń, nie polecam. I czołg sobie chyba odpuścimy. Już starczy mi wrażeń, na jeden raz. Zostaniemy przy starym, dobrym skarze. Oj, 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 oj. I nie mam C4. Jestem jak ryba na plaży. Ale tutaj... Tutaj mamy już przewagę. No teraz ten dym go zasłonił. Dobra. Przez dym. Aj, spalony już jestem. To już jest zła Ten jak wybiegł, ale... Byłem spalony... Skar? Sar, nie Skar. Sar 21. Ten tu na helikopterku wylazł. Nie ma resania. Ten już leży. Już nie ma zamiaru stać. Uhuhuhuhuhuhu. Niedobrze. Niedobrze. Oj, gra się zaraz kończy. Oj. Przy czterech przystaconych pozycjach naprawdę te etykiety bardzo szybko spadają. No to zakończę ten odcinek taki chyba jak jest. Tak wydaje mi się. No 8-8. Ani nie zaświeciłem niczym dobrym, ani nie dałem ciała. No dwa razy padłem jak nawet nie mogę znaleźć dobrego porównania. Tak, żeby określić mój niski poziom gry w BF-ie czwórce. Jeszcze do mnie strzelają. Czyli zaraz będzie kolejny dead.
Albo może nie. <laughs> O, jakbym jeszcze go nie zabił i on by na mnie wleciał, by mnie zabił, to by się nadawało na akcję. Na akcję roku. Nie mogę przeładować już. Już nie mam amunicji. Albo pistolet, albo dobra seria. Dobra seria. I teraz jednak pozostanie na pistolet. Czy trafię? No. Trafiłem, ale za lekko. Nie ma! Nie jak Kornel na warcie. O! Tak który wlazłem? Apteczka będzie mnie healać? O, nie za bardzo. Oj, no tam spadają. No to jestem ugrzany. O. Tak będę sobie rzucał cały czas. Aż w końcu mnie uleczą. Za daleko, nie? Też tak sądzicie? Pistolecikiem. Nawet tym nie wiem czas chyba. Oj, oj, oj. Może zróbmy taką zasadzkę. 20 punktów. Obserwujmy, żeby zdążyć. Nawet jeżeli mamy paść. 3, 2, 1. Jeszcze jeden, jeszcze jeden był. Plecy mi robi? Coś z tyłu strzela? To ja mu teraz zrobię. Oj, jakbym to zrobił, to był dobry finał tego odcinka, ale no niestety nie udało się. Nie udało się, taka fajna akcja. Oj, jakby to wpadło, jakby to wpadło. Nie zagrałem snajperem, gdzie snajpera tak naprawdę myliłem, czyli dużo nie grałem. Szturmowcem, zaraz może w sumie zobaczymy, ile szturmowcem grałem. No, coś tam po doświadczeniu było widać, że trochę nim gram. Tak czy inaczej, po długiej przerwie szturmowców i w ogóle długiej przerwie w BF 4, bo ostatnio BF 4 grałem miesiąc temu może, tylko że wtedy naprawdę mi się... Wtedy od pierwszego poziomu tego co nie grałem po zakupie, do tego 15 biłem w parę dni, więc no, można powiedzieć, to za dobry wynik. O, mamy nawet awans, mamy pakiety, a te pakiety, o właśnie, ostatnio w ogóle ich odblokowałem z 10 tysięcy i trzeba tam zmodyfikować te wszystkie swoje kamuflaże, bronie, lunety. Nie, jeszcze tego nie sprawdzałem. To może zostawię sobie na przyszły odcinek, bo w tym miejscu będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Z wynikiem 12-9, bliskim 13-9, nie udało nam się skończyć tą grę. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Tak więc do zobaczenia i do usłyszenia do kolejnego razu. Trzymajcie się. Cześć!